Zrób to głośniej challenge. W dzisiejszym odcinku razem z całą ekipą zmierzymy się w różnych konkurencjach i przy pomocy miernika dźwięku sprawdzimy, kto z ekipy jest najgłośniejszy. Waszym zadaniem jest teraz kliknięcie jak najmocniej w przycisk łapki w górę, żeby usłyszeć, jaki ma nowy dźwięk, a my lecimy po ekipę i przechodzimy do pierwszej konkurencji. Okej, moi drodzy, jest już ze mną Rogal.
Siemano, witam.
To jest nasz miernik dźwięku, a to jest trąbka, która jest pierwszą konkurencją i w pierwszej konkurencji musimy jak najgłośniej dmuchnąć w trąbę.
Zatrąbić, zatrąbić na trąbę. Dawaj.
Tak jest, jesteś gotowy?
Ta. No jestem, Boże. Gotowa? Ho, ho!
sto trzydzieści jeden to jest wynik Rogala, zapamiętaj. A teraz ciekawe, jak zatrąbi Pinki.
Łatwiutko.
Klaudia, umiesz trąbić w trąbę? Nie, dmuchać w trąbę.
Absolutnie właśnie nie. Miałam tutaj ćwiczenie przed chwilą. Możecie się domyślać, jak mi poszło.
No jestem ciekawa. Jeszcze się okaże, że dmuchniesz głośniej niż Rogal, więc ja w ciebie wierzę.
Mam taką...
Widzowie też. Napiszcie w komentarzu Team Klaudia. sto dwadzieścia osiem.
Hmm?
O trzy mniej niż Rogal, więc niestety jak na razie Rogal prowadzi. Teraz kolejna Farella. Mi się wydaje, że Krystian dmuchnie najgłośniej.
Zawuwuzeluję.
sto trzydzieści siedem, czyli nie pobiłeś nawet Rogala. Jesteś, jesteś na drugim miejscu.
Popsuta trąbka jakaś. Nie, lipa. Jakaś tania. Kup droższą, to ci trąbnę głośniej.
No to teraz ja. Ja dmuchałam w tę trąbkę tylko raz w życiu.
Uuu, sto trzydzieści trzy!
sto trzydzieści trzy! Ja byłam pewna, że sto dziesięć nawet nie trąbnęłam. Czyli przegrałam w tej rundzie? Czyli Klaudia niestety przegrywa, a pierwsze miejsce zdobywa Rogal.
Niestety. Nieźle.
W drugiej konkurencji musimy jak najgłośniej uderzyć tłuczkiem o garnek. Mamy tylko trzy uderzenia.
Ja garnek pierwszy raz w życiu mam w ręce.
Prawda?
Popiszę się, uwaga. Trzy, dwa, jeden. Mało!
sto dwadzieścia trzy i dwa.
Gorzej niż wuwuzela.
Mało, ale bolało.
No, taki dźwięk jest, inna częstotliwość.
<laughs>
Klaudia.
No,
Testowałam, która strona lepsza.
Klaudia to potrafi być głośno w kuchni, więc zobaczymy, <laughs> czy najlepiej poradzi sobie w tej konkurencji. Uwaga.
O nie, jeszcze raz mogę, bo złapałam garczek.
Trudno.
No niestety, sto dwadzieścia dwa i sześć to jest wynik Pinki. No i
Ja teraz mam takie pytanie. Czy lepiej uderzać tu, czy tu? Nie, tu się zgniecie.
wydaje mi się, że w spód.
W górę. Uwaga.
sto dwadzieścia cztery i trzy. Okej, jesteś najgłośniejszy, gratulacje, ale
Mamy to.
ja chyba
Obiad!
Musisz pobić chłopaków.
pobiję.
Jesteśmy team dziewczyny.
Tym, tym ich pobiję.
Słuchajcie, chłopaki. Przerąbane po odcinku.
sto dwadzieścia trzy i dwa.
Dobrze.
Ale mnie nie pobiłaś.
Ale nie pobijam Krystiana.
No widzisz?
I remis ze mną.
I remis z rogalem.
Ale zanim przejdziemy do kolejnej konkurencji, to chciałabym, żebyście razem ze mną otworzyli paczkę, którą dostałam od Lubelli i w której prawdopodobnie znajdują się najbardziej chrupiące płatki śniadaniowe. Uwaga! Co my tu mamy? Miseczka do naszych płatek śniadaniowych. Bluza z logo Chrupersów. Trzeba to koniecznie przymierzyć.
Wow, ta bluza idealnie ci pasuje.
Mega mi fituje dzisiaj do mojego outfitu.
A z tyłu mamy tutaj chrupersy na deskorolce. Okej, chrup, chrup.
Dostaliśmy tutaj również takie naklejki i każdy z tych potworków odpowiada innemu smakowi chrupersów. Uwaga! Pierwsza paczka są to chrupersy cynamonowe. Czy mamy tutaj jakichś fanów? Zostawcie łapkę.
Tutaj.
Druga paczka, kolor zielony, to płatki ryżowe. A trzecia paczka to coś totalnie dla mnie, bo jest to smak czekoladowy i już się nie mogę doczekać, aż je przetestujemy. Tak prezentują się nasze czekoladowe chrupersy i podobno magiczną mocą chrupersów jest to, że nawet po zalaniu mlekiem będą chrupały tak samo. Okej, przetestujmy. Mmm. Faktycznie chrupią bardzo głośno i chrupią do samego końca. Poza tym smak jest przekozacki. Musicie sami spróbować. A teraz włączmy nasze chrupersy do kolejnych konkurencji w dzisiejszym odcinku. I sprawdźmy, jak chrupie ekipa. A jeżeli jesteście głodni nie tylko chrupersów, ale również wrażeń, to koniecznie podejmijcie się chrupiących wyzwań na Roblox. Link do gry oczywiście znajdziecie w opisie. A ja jeszcze tylko dodam, że chrupersy są dostępne w sklepach w całej Polsce, więc nie będziecie mieli problemu, żeby znaleźć je na półkach. A więc kolejną konkurencją będzie jak najgłośniejsze otworzenie paczki chrupersów.
Same jedynki. sto jedenaście i jeden.
Dobra.
<laughs> Klaudia, musisz poprawić rogalika, bo on dostał same jedynki z otwarcia. <laughs>
Postaram się y, zmienić ten wynik.
sto osiem i sześć. Nie dość, że otworzyłaś to jeszcze gorzej, to nie pobiłaś rekordu.
Jak? To osiem! No niemożliwe to jest! Cynamonowe chyba, co? Popachną.
No, pachną mocno cynamonem.
Moje ulubione.
Teraz masz cały dzień na to, żeby to zjeść.
No.
Słuchaj, nie ma problemu.
Nikt nie wpadł na to.
sto osiem i jeden.
Tylko?
Chciałeś oszukać?
Nie chciałem oszukać, no po prostu nie miałem siły, żeby je otworzyć, tak?
Ej, to są czekoladowe.
Musiałem je troszeczkę poruszać i wtedy miało być bum. Chciałem, żeby strzeliły powietrzem, ale gdzieś uciekło powietrze bokiem. To bym przegrywam.
Przegrywasz w tej konkurencji.
dziewięćdziesiąt cztery i siedem. Jesteś najgorsza.
No, chociaż nie rozsypała, no nie ma co gadać.
Jestem najgorsza w otwieraniu chrupersów. Ale w jedzeniu będę najlepsza. Kolejną konkurencją jest gryzienie chrupersów. Zobaczymy, kto umie najgłośniej chrupać chrupersy.
No proste, że ja.
No to sprawdźmy to.
Dobra, uwaga. siedemdziesiąt osiem i cztery.
Chyba nie jest źle. <laughs> Jest git.
osiemdziesiąt dziewięć.
Gratulacje.
Dziękuję.
siedemdziesiąt dziewięć.
Co jest?
Beznadziejnie chrupiesz!
Myślałem, że jestem najgłośniejszym chrupaczem.
No, jak widać, nie.
siedemdziesiąt pięć i cztery.
W kolejnej konkurencji będziemy przebijać balona siadając na niego, więc zobaczymy, komu uda zrobić się to głośniej. Uwaga, Rogal jako pierwszy.
sto czternaście i osiem.
Kurde, mało.
sto czternaście i osiem, czy ja wiem, czy tak mało?
Chyba mało.
Jeszcze nie mamy skali. Jesteś gotowa?
Absolutnie nie mam wrażenie, że e, najgorszym błędem było założenie krótkich spodenek do tej konkurencji.
sto trzynaście i pięć, ale to poszło, wiecie, nie?
Bokiem.
Bokiem.
Tutaj się po prostu sam dzyndzelek urwał.
Jak ty to zrobiłaś?
I nie wiem.
Dyskwalifikacja?
Tak. Ale i tak zrobiłeś...
Kurde, ile?
A nie, myślałam, że więcej, ale sto osiem i sześć.
Trzeba nowego balona dać.
Krystian, mniej pajacowania, więcej siadania na balon. <laughs>
Ja z, po prostu zrezygnowałem z mojego pomysłu, jak byłem w powietrzu, bo bałem się, że fotel pęknie.
No to idź napompować balon i wróć. sto siedemnaście i jeden.
A, mówiłem, że ma się czym usiąść? No. <laughs>
Ale to hukło na maksa.
sto trzynaście i osiem. Gorzej!
Ale lepiej niż ja. zero przecinek trzy decybela.
<laughs> Nieźle.
Najgłośniej pęka balona Krystian w tej rundzie.
Krystian.
W tej konkurencji używamy tylko i wyłącznie swojego głosu i musimy krzyknąć jak najgłośniej: zostawcie suba! Ty pierwszy.
To był twój Max?
Nie.
To ja teraz. Zostawcie suba! Ła! sto trzydzieści cztery i osiem.
dżejdżejka w strachu.
Tego ła się nie spodziewałam, nie? Zostawcie suba!
sto trzydzieści cztery i osiem, tyle samo?
Tyle samo co Rogal. <laughs> Czyli,
Boże, ale aż czułam, jak mi się głos załamał.
czyli podczas kłótni ani jeden, ani drugi nie może was przekrzyczeć.
Nie, nie możemy się nawzajem przekrzyczeć. To jest ten sam poziom.
Teraz zobaczymy, kto z nas drze głośniej papę.
Zostawcie suba!
sto trzydzieści cztery i sześć.
O, moje gardło.
Czyli mniej niż oni. O, o dwa.
Jak mniej? Od... Aha, mniej?
No.
Ale bez sens. Myślałem, że wygrałem. Teraz ty. To będzie komedia, nie? Zostawcie jej tego suba.
Zostawcie suba!
sto trzydzieści cztery i jeden, jesteś najgorsza.
Moje gardło.
Czyli rogaliki częściej się kłócą. Proste. Lepszy skill.
Kolejna konkurencja to skok do basenu. Musimy jak najgłośniej chlupnąć o wodę.
A woda jest zimna.
Mamy naszego lidera, jeżeli chodzi o wagę. Dajesz.
E, e, e. Nie kłam widzów, tak?
dziewięćdziesiąt dwa i siedem.
<laughs> Zimna?
Zimna, nie? Zimna, wychodzę.
Jakiś taki nieudany skok na bombę.
No.
Nie było głośno.
Wystarczająco. <laughs> Mi się wydaje, nie powtarzam jak coś.
dziewięćdziesiąt trzy i jeden. No, mogę krzyczeć już!
Tak! <laughs>
Zimno! Pobiła rogala.
Nie nagrywałem.
A, no to świetnie. No to teraz skacz za mnie.
No i teraz nie wiem, czy na dechę, czy na bombę.
Dawaj, nie bądź krewetka, rekinie. Na dechę.
O!
sto jeden i jeden. Ale jaki to był skok! <laughs>
Stawcie łapkę!
Ja myślę, że, że za styl dodatkowe punkty trzeba tutaj dać.
Jest i ona.
<laughs> Nie potrafię skakać ani na dechę, ani na bombę, ani na główkę.
Nie, na główkę to może nie próbuj.
<laughs>
Na, na nóżki też będzie cicho.
Dobra, zwijam się w kulkę i skaczę, tak?
Ta.
osiemdziesiąt dwa.
O dwadzieścia mniej niż Krystian, jakim cudem?
Nie wiem, ale to po prostu jakby jakaś myszka skoczyła do tego basenu.
To, to było takie plum.
Nie no, jestem beznadziejna. Farell z Rogalem mają ex aequo po trzy punkty pod koniec całego odcinka, więc musimy to jakoś rozstrzygnąć. I teraz kto mocniej trzaśnie tymi drzwiami, wygrywa.
Tylko ich nie rozwal, nie? sto dwadzieścia pięć i sześć. Nice.
Aż ręka boli.
<laughs> Najlepsze jest to, że nigdy drzwiami nie trzaskałem, bo mama nie pozwalała w domu trzaskać drzwiami, co nie? <laughs> Więc to jest mój debiut. Jak? sto dwadzieścia cztery? Gorzej niż Rogal?
Gorzej.
Oddaję szacunek.
Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to koniecznie napiszcie w komentarzu chrup, chrup, chrup. Chrupersy są dostępne w sklepach w całej Polsce i wpadajcie też pochrupać w Robloxie. Link do gry macie w opisie, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Chrup.